W końcu recenzja Midnighta. Jako że C S dwa, to witam was w pierwszym odcinku drugiego rozdziału recenzji cheatów. Dzisiaj do sprawdzenia mamy legit cheata pod nazwą midnight kropka im, który był już przez was polecany długo przed wyjściem C S dwa. I nie dziwię się, bo jest naprawdę spoko. Zapraszam do oglądania. midnight kropka im to strona, na której kupicie legit cheata do C S dwa, lecz na stronie tej kupicie także cheaty do G T A pięć oraz C S jeden sześć. Na ich stronie widnieje opcja kupna subskrypcji na czternaście dni za trzysta pięćdziesiąt rubli, czyli około piętnaście złotych, lecz niestety jej nie kupimy, ponieważ na stronie działają tylko płatności regionu C I S. Nam zostaje tylko kupno przez resellerów, co nie jest złe, lecz nie kupimy oprogramowania dłużej lub krócej niż trzydzieści dni. Ceny nie mogę za bardzo podać, ponieważ każdy reseller ma swoją, lecz jest to w granicach około czterdziestu do pięćdziesięciu złotych. Strona prezentuje się dobrze, da się rozczytać i fajnie się po niej nawiguje. Z kupnem klucza do cheata też nie miałem żadnych problemów. Przechodząc do cheata, gdy już zinjektujemy, usłyszymy charakterystyczny dźwięk. To oznacza, że oprogramowanie zostało pomyślnie dodane do naszej gry. Od razu po wejściu dostajemy legit config, który możemy poprawić lub zostawić taki, jaki już jest. W domyślnym konfigu mamy już włączone takie funkcje jak aimbot, E S P, chams, radar oraz infopanel. Według mnie aimbot jest trochę za mocny na tym konfigu, a visualsy trochę przesadzone, lecz dla kogoś, kto pierwszy raz ma styczność z cheatami, myślę, że to fajna opcja. W Midnightie znajdziemy takie funkcje jak aimbot, kategorię visuals, w której znajdziemy podkategorie takie jak players, items, view oraz H U D. A na końcu kategorię Misc, w której znajdziemy main, movement, inventory changer oraz system cloud configów. Taka ciekawostka, movement został dodany niedawno. Zakładka aimbot ma wystarczająco opcji, które są nam potrzebne. Najczęściej używane z nich to właśnie triggerbot, recoil, no oraz sam aimbot. Do tego mamy autowalla oraz speed silenta, czyli funkcje, które usprawnią nam granie semi-rage, jeżeli zajdzie taka potrzeba. Tylko ostrzegam, prawdopodobnie nie wygracie na N L-a lub jakiegokolwiek spinbota. Sam próbowałem i poszło tragicznie, no ale cóż, jednak legit cheat, prawda? Przechodząc dalej, mamy visualsy, czyli W H. Mamy tutaj klasyczny wybór opcji, lecz jest jedna funkcja, która bardzo mi się spodobała, a jest to Sounds. Polega na tym, że pokazuje nam, jak ja to lubię nazywać, kałużę, która wskazuje, gdzie przeciwnik zrobił krok. Jest to naprawdę fajna funkcja do close cheatowania. Mamy tutaj także wallhacka na bronie, granaty oraz bombę. Możemy także włączyć sobie self-champsy oraz zmienić F O V, a w ostatniej zakładce można znaleźć wszystkie informatywne funkcje, takie jak lista spektatorów, lista bindów, Aim F O V i tym podobne. Również tutaj możemy ustawić nasz radar. W MISC znajdziemy podstawowe, lecz ciekawe funkcje, takie jak na przykład AutoAccept, który automatycznie zaakceptuje nam mecz, Streaming Mode, przez którego nie widać naszego cheata na O B S-ie oraz Third Person, czyli opcję, która włącza nam kamerę w trzeciej osobie. Midnight posiada również Panic Key, gdyby ktoś nagle chciał włączyć aima lub wallhacka. Pod spodem mamy również przycisk, dzięki któremu oprogramowanie zostanie całkowicie wyłączone. Na koniec mamy Inventory Changer razem z konfigami w chmurze. W Inventory Changerze znajdziemy wszystkie dostępne skiny w C S dwa, w tym nowo dodanego Kukri. Jest to fajna opcja, aby sprawdzić sobie nowe przedmioty oraz urządzić swój wymarzony ekwipunek. O konfigach za dużo nie powiem. Działają, wykonują swoją czynność, łatwo jest je zapisać, nadpisać oraz stworzyć. W trakcie nagrywania filmu dodali również opcję movementu, czyli bunny hopa, strafe helpera oraz edge jumpa. Aby korzystać z tych funkcji, musimy wyłączyć Trusted Mode. Gram na tym cheacie trzeci dzień, bardzo przyjemnie mi się gra, szczególnie Klozeta. Oczywiście miałem też subskrypcję wcześniej. Powiedziałbym, że cheat jest warty swojej ceny, wskazując na jakość i funkcje, jakie są dodawane. Jeżeli chcecie więcej recenzji cheatów, zostawcie lajka oraz subskrypcję. A, zapomniałbym. Jeszcze muszę ocenić przecież. A więc tak, aimbota oceniam na osiem na dziesięć, visualsy wszystkie jako kategorię całkowitą oceniam na dziesięć na dziesięć. Wszystko, co potrzebne jest, tak powiedzmy. Oraz całą kategorię MISC też dam dziesięć na dziesięć, bo no proszę, no wszystko jest, dosłownie wszystko jest. Na Inventory Changerze nawet możecie medal sobie dodać. No i teraz dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie i cześć.
Get, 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 get Big Mac.